Bóg złożył poprzez swego Syna Jezusa Chrystusa na krzyżu niezwykły depozyt. Niezwykły depozyt, niezwykłe błogosławieństwo, niezwykły pakiet. Pakiet błogosławieństwa, pakiet radości, miłości, pokoju, to wszystko dla nas zostało przeznaczone i zaadresowane do nas. I wiecie, zauważyłem, że wkradło się taka interpretacja dzieła krzyża, że teraz ja muszę po prostu w pewien sposób, to jakiś sposób taki, i to nie wiadomo jak to zinterpretować, często ludzie nie wiedzą jak, ja to muszę przyjąć. I to jest na zasadzie wmówić sobie, że ja to mam. I ludzie próbują sobie to włożyć, że to mają, że ja mam radość, że ja mam pokój i se wkręcają, że mają. Tylko że wkrętka ma do tego co do siebie, że to jest wkrętka, a wkrętka trwa krótko. I wiesz, halleluja! Wyznajmy, że Jezus jest naszym Panem. I ty tak na zasadzie, no nie jest, ale wyznam. Pan Jezus jest moim Panem. Gdzie Duch Pański, tam wolność. Tak, wyznaję, że jest wolność. Kiedy ty żyjesz z Jezusem, to się z ciebie przelewa. To się z ciebie wylewa. Przelewa się te życie. Rozlewa się na zewnątrz. Nie trzeba cię pchać do modlitwy, nie trzeba cię pchać do głoszenia, bo to się z ciebie wylewa. To się staje twoim D N A, to się staje twoją tożsamością. Zaczynasz być bardziej świadomy Go w sobie niż siebie. Nie widzisz już tego na zasadzie muszę iść i spotkać się z Panem. Ty już zaczynasz żyć innym systemem. Ja muszę żyć z Panem i nie mogę dopuścić, aby moje łącza z Nim zostały zerwane. Nas często ludzie mówią, musimy przyjść do kościoła, bo ja muszę spotkać się z Panem. U, to masz naprawdę słabą sytuację. Ty musisz chodzić z Panem, a tu przyjść i świętować z Panem. My tu nie przychodzimy, żeby się nawiązać z Panem na nowo. My tu przychodzimy, żeby to, co trwało sześć dni, siódmego manifestować. I tak się zainspirować. I tak przychodzimy tu się z Nim spotkać wspólnie, ale ja nie czekam sześć dni, żeby wejść przez próg i Go zobaczyć. Ja mogę z Nim chodzić siedem dni w tygodniu. I widzisz, to, czym jest wiara, bo Biblia mówi, trzeba przyjąć Pana Jezusa przez wiarę. Mamy takie słownictwo? Mamy. Trzeba przyjąć ten pakiet błogosławieństwa przez wiarę. Ale teraz moje pytanie jest tak, co to znaczy przyjąć przez wiarę? Bo ty, my jesteśmy wyszkoleni w, słownictwie biblijnym, chrześcijańskim dzisiejszym i mamy oklepane slogany, Facebook od tego po prostu przepychu już nie wyrabia się, można to wszystko udostępniać, to wszystko fajnie brzmi, fajnie się to udostępnia, fajnie się to rozsyła w Messengerze, ale jakbym miał zadać pytanie komuś przed ekranem, do kamery i do mikrofonu, co znaczy przyjąć przez wiarę? No wiesz, trzeba w to uwierzyć, ale co to znaczy? Jak ty to przyjmujesz? Gdzie jest ten praktyczny punkt, że to, co jest od Niego, staje się twoje? I tu się zaczyna tak. Nie wiem.
Jeżeli my nie będziemy rozumieli praktycznego wymiaru, jak to, co jest dla nas deponowane, przyjąć do naszego życia, to wiecznie będziemy chodzić w informacji, że On to dla nas ma, ale nigdy nie będziemy chodzić w części tego, co On ma dla nas. Nigdy nie będziemy mieli udziału w tym, bo nie będziemy wiedzieli, jak to wziąć. Jeżeli ja wypiszę ci czek, będziemy w Stanach i wypiszę ci czek na milion dolarów, to ci kartka sama nie pomoże. Ty musisz wiedzieć, co z tym czekiem zrobić. Ja byłem raz w Stanach, mi wypisali czek i ja mówię, i co? Fajnie te cyferki wyglądają, ale i co? Wiesz, no masz, ale na zasadzie takiej, no nie masz. Bo ty musisz wiedzieć, jak ten czek skeszować. Jak, jak za papier mieć inny papier, zielony. Musisz wiedzieć, jak to zrobić. Musisz udać się do pewnego miejsca, dać czek. Oni ci to sprawdzą, czy nie gumowy, czyli niepodrobiony. Wtedy ci wypłacą pieniążki. Bierzesz pieniążki i masz kapuchę. Zdeponowany czek, przyjęty i skeszowany. Dostałeś. Depozyt został złożony na krzyżu. Jezus umarł za mnie i za ciebie. Błogosławieństwo, chwała, moc, majestat, wszystko jest Jego. On chce nam to dać. Moje pytanie brzmi tak. Jak to przyjąć? Wiara, Biblia mówi w Hebrajczyków jedenaście, wiara jest pewnością i przeświadczeniem rzeczy, których nie widzimy, ale których się spodziewamy. Uwaga! Spodziewamy się ich. Czyli patrz, jeżeli Jezus ma dla ciebie coś przeznaczone, a ty masz przyjąć to przez wiarę, to znaczy, że ty nie widzisz tych rzeczy, ale jesteś o nich przekonany i przeświadczony, że one tam są i wiara jest pewnością i przeświadczeniem tych rzeczy, których się spodziewamy. Czyli ty wiesz, że one tam są, masz na nie chrapę, ale ty się ich spodziewasz, ale brakuje kropki nad i. Transakcji. Przypływu. Jak zrobić przepływ? Przepływ musi mieć udrożniony kanał. Musi być jakaś rura, po której to spłynie. Są kable, przez które płynie prąd. Są rury, przez które płynie woda. Jak zdeponować dzieło krzyża do mego życia? Modlitwa. Tylko i wyłącznie modlitwa. I wszyscy mówią, co? Modlitwa? O czym ty, Jakub, mówisz? Tylko i wyłącznie modlitwa. Tylko i wyłącznie modlitwa. W modlitwie nie chodzi o słowa. W modlitwie chodzi o połączenie. I kiedy ty się z Nim łączysz, wtedy Jego jest twoje.
Dynamiczne rozsiewanie Bożego Przesłania oraz transmisja spotkań służby Narody w Ogniu są możliwe dzięki Bożej przychylności, a także dzięki wsparciu naszych partnerów. Zachęcamy Cię do bycia częścią tego przedsięwzięcia oraz do aktywnego wspierania działań służby zarówno w modlitwie, jak i finansowo.